Ocena outfitu na TikToka. Eee, co ty robisz, człowieku? Eee, Jasiu osiem na dziesięć, bardzo ten. O G Kuba, ocena outfitu na TikToka.
Ty, nowe Nike założył.
pięć na dziesięć, koszula niewyprasowana.
Miała, miała być czarna, to jest jego koszula, jego wina.
Nowe.
Agata, ocena outfitu dziewięć na dziesięć. Zawsze może być lepiej.
Dzięki.
Ja pierdolę, z bluzą chłop przyszedł. Masakra, masakra. Rafciu, ocena outfitu. O, odkryj ten, kurtkę. pięć na dziesięć.
Co ty pierdolisz?
Bardzo nudno. Sandra, ocena outfitu. Pokaż tutaj ten, pokaż. O, dziewięć na dziesięć, zawsze może być lepiej. Martyna, ocena outfitu. O, dziesięć na dziesięć. Nie może być lepiej. Ciastko.
dziesięć na dziesięć.
Masakra, dwa na dziesięć. Ty z bluzą, kurwa, przychodzisz do klubu?
Ja dziesięć na dziesięć.
Co?
E, chodź tu, natural. Ocena outfitu, chodź tu.
Kurwa. Jestem dziesięć na dziesięć. Czarny diabeł.
<laughs> Co ty mówisz? sześć na dziesięć.
Ty jesteś kurwa.
Co jeszcze, Grzesiu? Ocena outfitu siedem na dziesięć, klasycznie.
Pierdolisz w ogóle.
Teraz ja, stary.
Dwa na dziesięć, jak zwykły pedrylas.
Dam ci pizdę, się nie znasz.